Zastanawiasz się, co kryje się za hasłem sztuczna inteligencja? Wyjaśnijmy trzy kluczowe pojęcia w minutę. Start! Po pierwsze, uczenie maszynowe. Wyobraź sobie, że uczysz komputer rozpoznawać koty. Nie piszesz mu „kot ma uszy i wąsy”, ale zamiast tego Jak on to robi? Dzięki sieciom neuronowym. To cyfrowy mózg inspirowany naszym własnym. I na koniec NLP.
A właściwie z angielskiego
NLP, or Natural Language Processing.
Czyli przetwarzanie języka naturalnego. Właśnie dzięki niemu możesz rozmawiać z asystentami głosowymi albo tłumaczyć teksty jednym kliknięciem.
Zostaw plusik, serduszko i zapraszam na resztę moich social mediów. A jeżeli chcesz wesprzeć moją twórczość, zapraszam na Buy Me a Coffee.